I teraz, gdy mamy już cały materiał na klejonkę przygotowany, to powiedzmy może o wzmacnianiu klejonki. Często widzicie, jak na filmach na YouTubie yy, różni ludzie, którzy robią rzeczy z drewna, wzmacniają właśnie klejonkę za pomocą jakichś elementów obcych, czyli na jakieś obce pióro. Można użyć do tego kołków. Yy, kołki są różne, są tak jak te zwykłe, jakieś okrągłe. Są też kołki domino, które bardzo często pewnie widujecie. One są owalne. Są też lamelki, które są w kształcie owalu. Wszystko to w jakimś stopniu wzmacnia klejonkę. Ale czy jest to tak istotne? Przy takiej grubości klejonki tutaj mamy jakieś dwadzieścia pięć milimetrów. Nie ma sensu, znaczy sensu, no sens jest zawsze, ale nie ma potrzeby, że musimy to wzmacniać, możemy to skleić po prostu do czoła. Na pewno musielibyśmy zastosować kołki czy lamelki, gdybyśmy chcieli na przykład skleić to w ten sposób, czyli prostopadle do siebie. Wtedy musimy wzmocnić to obcym piórem. Tutaj nie mamy tej konieczności, dlatego nie będziemy robić, ale często widujecie właśnie, że robią. Dlaczego? Tutaj nie chodzi już tak bardzo o wzmocnienie samej klejonki, że to nam zwiększy wytrzymałość i tak dalej. Chodzi po prostu o pozycjonowanie. Dużo łatwiej jest, gdy jedną deskę z drugą, gdy mamy otwory i mamy w nich lamelkę czy, czy, czy kołek, łatwiej jest nam pozycjonować, łatwiej jest nam uzyskać tą równą tutaj powierzchnię później przy ściskaniu. Nic nam nigdzie nie, się nie wybrzuszy, nic nam nie ucieknie. Łatwiej jest po prostu pozycjonować deski względem siebie, żeby one były wszystkie później w jednej tej samej płaszczyźnie. Można to też zrobić w taki sposób, że gdy ściśniemy deski razem ze sobą, możemy też użyć listwy na końcu i od spodu drugą listwę i możemy też ścisnąć to ściskami. To da nam dokładnie ten sam efekt. Jest troszkę więcej zabawy, więcej grzebania przy tym, ale, ale też będziemy mieli tą płaszczyznę po prostu płaską i równą. No to co? Teraz czas troszkę powiedzieć o sztorcach i o słojach i na co zwrócić uwagę. Jak widzicie, tutaj słoje idą w ten sposób. Tutaj idą dokładnie tak samo.
Tutaj już idą odwrotnie. Ja te deski w tej chwili mam przypadkowo ułożone. Yy, tutaj idą w ten sposób, a tutaj idą w ten sposób. I teraz to jest najbardziej istotna rzecz, którą przy klejeniu klejonek, na którą musimy zwrócić uwagę. Czyli właśnie jak idą te słoje. Jeżeli widzicie, że na tych dwóch deskach słoje idą tak samo, czyli, czyli, czyli skręca nam słój pod tym samym kątem w tą samą stronę, te deski już nie mogą być obok siebie. Tutaj musimy przełożyć tak, aby ułożenie tych desek były te słoje na przemian. Czyli jak teraz widzicie, że tutaj one idą w tę stronę, to w kolejnej desce idą w tą stronę. Jeżeli tutaj idą znowu w tą stronę, to w kolejnej desce idą w drugą stronę. Co nam daje takie ułożenie słoi? Takie ułożenie słoi daje nam to, że ta klejonka później nam się nie wypaczy, nie zrobi się z niej banan i będzie płaska. Także to jest najważniejsza rzecz, na którą zwracamy uwagę przy doborze materiału później właśnie do klejenia. O, tutaj już te pozostałe deski mogą być w ten sposób, tak jak już są tutaj ułożone. Ja pamiętam sam po sobie, na początku mojej przygody z drewnem, kiedyś zastanawiałem się, o co chodzi z tymi uśmiechami. Wszyscy mówią, żeby zwracać uwagę na uśmiechy. Dużo czytałem gdzieś na forach i tak dalej, gdzieś w filmach słyszałem, że zwracać uwagę na uśmiechy. Ja byłem pewien, że o uśmiechy, akurat tu mam takie deski, gdzie słabo to widać, że uśmiechy to jest to. I tak myślałem na początku. Dopiero później, gdy gdzieś tam na jakimś spotkaniu z kolegami bardziej doświadczonymi, dowiedziałem się, że uśmiechy właśnie są tutaj na sztorcach, tutaj się patrzy, że jeden jest tak, a na innej desce, a powiedzmy tutaj, on jest odwrotny. Czyli tu jest smutna buźka, tu jest wesoła buźka. I to są uśmiechy, na które należy zwracać uwagę. I tutaj właśnie trzeba, to co pewnie nieraz słyszeliście, stosować uśmiechy przemiennie, czyli raz uśmiechnięty, raz smutny. To nam właśnie da to, że nasza klejonka po czasie nie wykrzywi się w banan. Gdyby były w tą samą stronę, no to drewno pracuje, wiecie o tym. I niestety, gdyby było w tą stronę, to po pewnym czasie des-, deska, po prostu nasza klejonka zaczęłaby się robić w banan. Także to jest główna rzecz, na którą zwracamy uwagę.
Teraz jeszcze kolejna rzecz. My już mamy materiał równy. Po sklejeniu wystarczy go tylko przeszlifować, ale gdyby była jeszcze konieczność yy, przestrugania, yy, zwłaszcza ręcznymi narzędziami, czyli ręcznymi strugami, musimy też zwrócić uwagę na jak idą tutaj włókna. Czyli to, co zaczynaliśmy od strugania pierwszej deski. Musimy spojrzeć, żeby włókna szły w tą samą stronę, z tego względu, że później, gdy będziemy strugać, żeby wszystkie były w jedną stronę ułożone, ułatwi nam to struganie ręcznymi, zwłaszcza ręcznymi narzędziami. Jeżeli będziemy chcieli to strugać, strugać na strugarce, oczywiście też to ma znaczenie, ale strugarka radzi sobie lepiej, dokładniej z tym, żeby nie było wyrwań, niż praca ręcznymi strugami. Ja już, jak wspomniałem, będę to tylko szlifował, także tutaj nie zwracam już uwagę na, na ułożenie tych włókien, ale zwrócę uwagę, na co na pewno każdy z Was zwraca uwagę, na to, żeby był ładny rysunek drewna. Czyli po złączeniu tych wszystkich naszych desek w klejonce, żeby ten rysunek ze sobą słoi współgrał, żeby tworzył jakąś harmonijną całość. Żeby nie było tak, że każdy sobie jakoś tam inaczej patrzy i tak dalej. Co zrobić, gdy rysunek słoi mamy już wybrany, ale nie zgadzają nam się tutaj te uśmiechy, czyli te na sztorcach. Co zrobić? Na co zwrócić uwagę? No niestety, trzeba tak długo kombinować, przekładać. Pamiętajcie, to jest najważniejsza rzecz i na tym się bazujemy. Czyli możemy oczywiście deski przewrócić, możemy je przełożyć w inny sposób, żeby inaczej nam się rysunek na wierzchu ułożył, ale zawsze zachowujcie zasadę uśmiech przemiennie. Czyli tak ustawiamy górę, żeby tutaj było. Co gdy, no niestety, no jest bardzo ładny rysunek, ale deska ma, nie wiem, jakąś skazę i tak dalej. No nie możemy, musimy dać dwie deski obok siebie z jednym uśmiechem w tą samą stronę. Co zrobić? W praktyce to wygląda tak, że częściej jednak patrzy się na rysunek na wierzchu niż na to. Myślę, że jeżeli jedną z kilku klepek, jedną będziemy mieli źle ułożoną, to myślę, że aż takiej tragedii też nie będzie i tak mocno tego nam nie wybrzuszy. I to jest cała filozofia zrobienia klejonki i przygotowania materiału do niej. Także ja się biorę za ściski, za klej I kleję. I tak musi być. Jeszcze tylko sprawdzę, czy mam dobrze. Upewnię się. Na dół, do góry. Na dół. Tutaj idzie w drugą stronę. Tutaj idzie w drugą stronę. Czyli jest ok. Rysunek u góry zostawiam taki, jaki jest, mi pasuje, mi odpowiada. Także w ten sposób kleję deski. Moja klejonka już jest gotowa. Klej wszędzie ładnie równo wypłynął. Co do kleju w klejonkach, to był już odcinek o klejach, także polecam Wam przejrzeć go jeszcze raz. Krótko tylko powiem, dlaczego zdecydowałem się na ten klej. Dlatego, że ma długi czas otwarty. Nie, nie są to małe elementy, czasami potrzeba trochę czasu, żeby posmarować większą ilość ich, żeby to równo ustawić. Dlatego wybrałem klej, który ma dłuższy czas otwarty. Oczywiście troszkę dłużej będzie mi się to kleiło w tych ściskach, ale nie przeszkadza mi to. I tak z reguły takie klejonki jak robię, to robię jednego dnia, zostawiam je do wyschnięcia w ściskach do drugiego dnia i dopiero następnego dnia obrabiam je mechanicznie. O czym jeszcze nie wspomniałem, a co jest bardzo istotne właśnie przy struganiu materiału do klejonek. Nigdy nie docinamy materiału na gotowo na długość. Zawsze przy struganiu yy, istnieje możliwość, że na końcu nam trochę podbierze, czyli zrobi się tak zwany snipe. Zawsze musimy liczyć te pięć centymetrów z każdej strony nadmiaru i dopiero w momencie, kiedy mamy klejonkę już całą gotową, całą dobrą, dopiero wtedy po wszystkim docinamy ją po długości na wymiar. Nigdy pamiętajcie, nie strugajcie materiału na styk. Zawsze niech on będzie dłuższy o te kilka centymetrów z każdej strony, po to właśnie, że później jak mamy jakieś nierówności czy przy klejeniu troszkę nam coś się przesunie, żeby zawsze później po klejeniu było można to uciąć. To, co też mówiłem Wam prędzej na temat pozycjonowania. Nie dałem żadnych kołków, nie dałem lamelek, dlatego dałem tutaj dwie listwy, które ścisnęły yy, i dwoma ściskami je ścisnąłem, po to, żeby właśnie płaszczyzna była idealnie płaska, żeby nie zrobił się banan.
Przy ściskaniu tymi dużymi ściskami. Także to jest właśnie po to. No i co? Zostało mi poczekać do jutra, aż wyschnie. A Was zapraszam na kolejny film wkrótce. Zapraszam Was tradycyjnie na forum kornikowo kropka p l, na grupę Pasjonaci w Dechę. W jednym i w drugim miejscu chłopacy dzielą się swoją wiedzą, można popatrzeć na projekty innych. Zapraszam Was w te miejsca. I cóż, do zobaczenia. A, jeszcze jedno. Pamiętajcie o konkursie. Jeżeli nie pamiętacie, za chwilę się pojawi w czterech ekranikach. W jednym z nich będzie właśnie link do filmu o konkursie. Jeżeli go jeszcze nie obejrzeliście, zapraszam Was do obejrzenia i zapraszam Was do wzięcia w nim udziału. Trzymajcie się. Cześć, do zobaczenia.